Wartość prądu znamionowego, czyli maksymalny prąd pracy dla takiego układu wynosi 24 ampery. My tutaj ustawimy czterokrotnie większą wartość tego prądu. No i będziemy chwilkę musieli zaczekać, żeby zobaczyć, co się zaczyna dziać.
Wybuchnie czy nie? Bu.
Zobaczcie, co z izolacją się już dzieje.
To jak u nas na pracowni.
Transformator.
Klatka transformator.
Od temperatury przewodów izolacja nam się już stopiła. Temperatura już wpłynęła na zmianę też koloru przewodów. Już tracą ten charakterystyczny brunatny. I dopiero w trzecim etapie, w trzecim kroku niszczenia tego układu, obudowa złączki na tyle się już nagrzała, że zaczyna być też plastyczna.
Jakiś but, jakiś ogień.
Cebulaku jakimś tego.
Jest lutownica.
Cydopoli.
To jest jakiś ogień czy coś.
Ogień piekielny jakiś. Siarka
Kalafonia teraz można palić. To teraz likwidu nalejesz.
Likwidem polewasz i palisz.
Wybuchnie. Wybuchnie.
To już się topi.
No. O, jak pięknie. Pięknie się topi.
O, szło.
No.
Patrzcie, izolacja złączki spłynęła. Zwróćcie uwagę, jaki kolor już mają same przewody.
Czerwona. A jak ja tak zrobię, to do pokoju odczepię. Jak ja tak Aleksida zrobiłem, to było źle.
No, teraz o, czerwono.
Kurna. O. Dotki Dywisz, zobacz, powietrze ciepłe.
Chociaż
Aż tam dywiczy.
Sam Dywisz dotki, powietrze ciepłe czy zimne.
Siema.
Obstawiam, że zimno.
No spróbuj. Co się cykasz?
Sorry, ja lecę na polski.
No, już, może boję się. O kurwa.
Coś pięknego.
Szkoda.
Jak ostatnia rozdzielnia Kazimierczuka.
Czuję.
Już nic nie będzie.
Ja nie czuję.
Się chyba skala na amperomierzu skończyła.
No już mamy z 200 amperów.
Już przerwa się zrobiła. Ale wytrzyma.